Witam was bardzo serdecznie, z tej strony chatmaniak. Jak widzicie, w tle jesteśmy na serwerze P V P City. No, będę po prostu was tutaj jakoś oprowadzał, tak? Przepraszam. Tak. Yy, <clears throat> Przepraszam, no po prostu chciałem wam tutaj pokazać, zapowiedzieć nową jakby serię z tego serwera. Yy, Po prostu tutaj yy, kolega ProHacker, jak widzimy, jest mało osób, ponieważ jest ósma rano, tak. I nagrywamy teraz. Nagrywam, no bo nie chciało mi się wczoraj już. Więc nagrywam teraz i to po prostu będzie szybki, krótki. Tutaj gdzieś będę chodził, pokazywał wam szybkie, to są jakieś port, teleporty, tak, na jakieś warpy, na jakieś arenki nasze. Yy. Tutaj jest jakieś informacja o V I P-ach. Yy, Tutaj jakieś tabliczki. Tutaj jakiś mamy szybki regulaminek. Dla tych, co nie lubią czytać, więc malutki. Tutaj mamy nasz item shop. Item shop, no sklep po prostu, tak. Schodzimy na dół. Tu mamy kolejne itemy na potiony, żeby sam sobie zrobić. A tu jest kolejny sklep. Tu mamy do łuków jakieś i mieczy, a tu mamy zbrojki. Dobra, yy, przejdźmy może do tematu, kiedy będzie pierwszy odcinek z P V P, jakiś poradniczek. No mam nadzieję, że szybko, no nie obiecuję, że to będzie dzisiaj, jutro czy kiedy tam. Lecz, no wiecie. Warp, parkour. Tu macie jakieś jeszcze parkury, panowie. Panie. Można przejść, dobra, nieważne. Yy, tu są jakieś parkury jeszcze, z tego co wiem, kolega z to zaczął budować nowe. Może ukośnik. Ach.
Tylko bym musiał znaleźć, wiecie, gdzie to jest. Tak, tam. Dobra. Jak widzimy, to są już zaczęte jakieś parkury nowe. Patrzcie. No. Nagrody też za nie będzie, więc nie bójcie się. Więc to chyba tyle. Tak, to tyle. Yy, tyle, co miałem do powiedzenia. Yy, reszta będzie cały czas nadawana na stronie lub na moim kanale. Ten film będzie jak na stronie, jak na kanale. Strona będzie w opisie. Strona jest jeszcze niedokończona, grafiki jeszcze nie zdołaliśmy zrobić, jest tylko sam szablon. Grafika dochodzi już od kolegi, oczywiście będzie jakieś tam polecenie jego. Tam dam jego link, jeżeli będziecie chcieli. Yy, no i tyle, więc ja się żegnam tutaj i się widzimy w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się i narka.